Magda Marszałek, dzień dobry. Zapraszam na piątkowe wydanie informacji Telewizji Gorzów. Zakończyły się prace związane z długo oczekiwaną przez mieszkańców przebudową ostatniego odcinka drogi z Wojcieszyc do Różanek. Przez wiele lat była prawdziwym utrapieniem dla kierowców, bo wyglądała jak szwajcarski ser, a jazda po niej przypominała slalom. W ramach inwestycji dziurawy asfalt został zerwany, a w jego miejsce pojawiła się zupełnie nowa nawierzchnia. Wyremontowano także pobocza.
Najdłuższy odcinek, bo droga była remontowana w czterech etapach. Pani starosta Słomińska, odkąd została starostą, obiecała, że bardzo szybko ją wykonamy i zrealizowała tą obietnicę. Wspólnie z powiatem finansowaliśmy ten odcinek, najdłuższy i też śmiem twierdzić, że najlepiej wykonany, bo bezszwowo, czyli tutaj nie będzie problemów, że zimą w pory drogi woda zostanie, będzie zamarzała.
Staramy się współpracować ze sobą, rozmawiać. To, co dla mieszkańców ma służyć, dla nas najważniejsze. Ta droga jest bardzo istotna i bardzo ważna jako węzeł komunikacyjny, dlatego ją wykonaliśmy. Tym bardziej, że udało nam się z panią wójt troszeczkę popróbować i przetargi wyszły nam bardzo tanio, z kwoty tak naprawdę 900 tysięcy zeszliśmy do 350, więc trudno byłoby tego nie wykonać dla naszych mieszkańców.
Udało się, z czego się niezwykle cieszymy i dziękujemy, że w takim szybkim tempie ten czwarty odcinek nakładki asfaltowej został zrealizowany. To zupełnie inny komfort jazdy. A ruch jest tutaj duży, nie tylko samochodów prywatnych, ale przede wszystkim autobusu szkolnego, który tutaj wielokrotnie w ciągu dnia jeździ w obie strony, albowiem szkoła w Różankach.
Jak pokazuje nazwa samej ulicy, ulica Wspólna, czyli wspólne zadanie, wspólna, jak to się mówi, sprawa i na tą wspólną sprawę trzeba było znaleźć środki, oczywiście przy dużym wsparciu również z Urzędu Wojewódzkiego, co pokazuje, że współpraca prowadzi tylko i wyłącznie do uzyskiwania dobrych efektów wychodzących naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców.
Mieszkańcy się bardzo cieszą z tej inwestycji. Jesteśmy bardzo wdzięczni zarówno powiatowi, jak i władzom naszej gminy, że udało się sfinalizować tą inwestycję. Wprawdzie czekamy jeszcze na spowalniacze, ale jesteśmy już z tego bardzo mocno zadowoleni.
Przestępcy wciąż szukają nowych metod działania i stale poszerzają złodziejski repertuar. Niektórzy hołdują jednak starym i sprawdzonym sposobom. Tak było w przypadku 21-latka, który okradał seniorów na tak zwaną wyrwę.
Od pewnego czasu do gorzowskich policjantów zgłaszały się osoby, którym skradziono torebkę czy saszetkę. Do takich zdarzeń dochodziło zawsze w ciągu dnia, a sprawca pojawiał się znienacka i równie szybko znikał. Funkcjonariusze szybko wpadli na jego trop i jak się okazało, 21-latek miał sporo na sumieniu. Swoją przestępczą działalność rozpoczął od kradzieży roweru na giełdzie. 2 dni później właśnie na skradzionym jednośladzie zabrał torebkę starszej kobiecie, a później wyrwał saszetkę z rąk mężczyzny. Na tym nie poprzestał, bo w kolejnych dniach okradł w ten sposób jeszcze kilka innych osób. W końcu jednak wpadł w ręce policjantów. Usłyszał już 7 zarzutów kradzieży, w tym 6 zuchwałych. Teraz grozi mu od 6 miesięcy do nawet 8 lat za kratkami. Część wyrzuconych przez podejrzanego dokumentów i saszetkę z telefonem udało się odzyskać. Dobiegają końca prace związane z uruchomieniem centralnego punktu odbioru wyników. Będzie się on mieścił w nieczynnej portierni nieopodal głównego budynku lecznicy. Zacznie służyć pacjentom jeszcze w październiku. Budynek portierni od kilku lat stał nieużywany i niszczał. Teraz dostał drugie życie, bo został przekształcony w centralny punkt odbioru wyników. Nowe rozwiązanie ma ograniczyć liczbę osób wchodzących do szpitala, a tym samym poprawić bezpieczeństwo pacjentów i pracowników lecznicy. To ważne, szczególnie teraz, w dobie pandemii.
Każda osoba wchodząca, która ma potrzebę wejścia do szpitala, potrzebę uzasadnioną dodam, musi wypełnić ankietę, jest poddawana badaniu temperatury i wchodzi do szpitala, czy po to, żeby odebrać wynik, czy do poradni, czy do dalszej hospitalizacji. Chcemy też ten punkt jakby odciążyć, ponieważ jesienią będzie tych zachorowań dużo więcej, będziemy mieli do czynienia z grypą sezonową, która również może wzmagać te zakażenia koronawirusem. Stąd pomysł, żeby te właśnie osoby, które przychodzą tylko po wyniki albo zarejestrować się do poradni, nie musiały do szpitala wchodzić.
W nowym punkcie wyniki nie będą przechowywane, ale drukowane na miejscu.
Te wyniki tam nie będą przechowywane, więc nie trzeba się martwić o to, że ta stróżówka, której no, rozmiary są takie jak standardowej, takiej zewnętrznej portierni, będzie zawalona, że tak powiem kolokwialnie, tymi dokumentami. Po prostu w związku z tym, że nasz szpital jest ucyfrowiony właściwie w 100%, to osoba, która zgłosi się po wynik swój lub kogoś, mając upoważnienie, będzie wylegitymowana. Jeżeli ta tożsamość będzie potwierdzona, to wtedy osoba pracująca na co dzień w tym centralnym punkcie odbioru wyników będzie taki wynik drukować i wydawać.
Obiekt dostosowano już do nowego przeznaczenia. Jego wnętrze zostało wyremontowane, a okna i drzwi wymienione. Teraz zostanie jeszcze podłączony do szpitalnej sieci teleinformatycznej. Z nowego punktu będzie można korzystać od października.
To będzie prawdziwe kulinarne show w plenerze. W najbliższą sobotę gorzowski rynek hurtowy zaprasza mieszkańców na wielkie gotowanie na Starym Rynku. Gorzowscy szefowie kuchni oraz kucharze z Niemiec będą przygotowywać potrawy z sezonowych produktów pochodzących od lokalnych producentów. W ten sposób chcą promować regionalne przysmaki, a tym samym kształtować zdrowe wybory i nawyki żywieniowe.
Wielkie kulinarne show w Gorzowie po raz pierwszy w takiej skali z 8 kucharzami, mistrzami w swoim fachu. W związku z tym faktycznie po raz pierwszy w Gorzowie takie publiczne gotowanie w dobrym czasie, chociaż trudnym, bo trzeba to zaznaczyć, ale też zaczęliśmy trochę więcej dbać o zdrowie, więc ten produkt regionalny, wspieranie lokalnych przedsiębiorców, to wszystko teraz jest tematem bieżącym, myślę, że również bliskim sercu naszym mieszkańcom.
Na pewno widać dużą tendencję wzrostową, jeżeli chodzi o wykorzystywanie produktów. Trochę uśmiecham się, że niestety pozytywną częścią pandemii było to, że więcej przebywaliśmy w kuchni i korzystaliśmy z tego, co nasze, lokalne. Odsunęliśmy produkty, które były ogólnodostępne za granicę, a skorzystaliśmy i doceniamy wreszcie to, co nasze polskie.
Przede wszystkim dużo bardzo dobrej kuchni w wydaniu najlepszych ekspertów, ale jak i z lokalnych produktów tutaj rodzimych, z okolicznych wiosek. Więc to, co kucharze ugotują, na pewno warto będzie spróbować. Tych potraw będzie wiele różnorodnych, ponieważ mamy to podzielone na sektory, kategorie, więc kucharze będą się bardzo starać, żeby jak najbardziej urozmaicić to.
Będziemy korzystać z produktów sezonowych. Szefowie kuchni, którzy zostali zaproszeni, moi przyjaciele, będą przede wszystkim przygotowywać potrawy na bazie tego, co mamy teraz, na przykład na rynku przy Jerzego i postaramy się przekazać jak najwięcej wiedzy dla naszej publiczności, czyli dla mieszkańców, co w danym momencie możemy wykorzystać i jak zrobić, jak fajnie wyeksponować produkt w kuchni.
Nasi mieszkańcy, widzimy to przy każdym rynku, jak duże ilości kupują warzyw i owoców i później je przetwarzają, więc chcemy ich zachęcić do tego, żeby przyszli z tymi wyprodukowanymi przez siebie przetworami i się wymienili z inną osobą przetwór za przetwór. Będziemy takie wymiany na pewno nagradzać, także zachęcamy wszystkich dorosłych mieszkańców, którzy wykonali w tym roku przetwory, do tego, żeby je przynieśli, pokazali, opowiedzieli o nich i się wymienili.
Dziękuję za uwagę, a na następne informacje Telewizji Gorzów zapraszam już w poniedziałek o godzinie 17:30. Do zobaczenia.